Dzień dobry, salam alejkum, z psychologiem o pogodzie. Czy z psychologiem warto rozmawiać o pogodzie? No właśnie, w Polsce przyjęło się, że o pogodzie to jest taki temat zastępczy. A mnie coraz częściej, ze względu na aurę za oknem, zdarza się rozpoczynać rozmowę z klientami od pogody. Pani Olu, sama Pani widzi, no, ta aura nie sprzyja. No myślę, że teraz każdy czuje się gorzej. Ach, no to był ciężki tydzień, ciągle padało. No i czułam się taka przygnębiona. Ta pogoda nie sprzyja. Nie potrafię zmusić się do żadnej aktywności w taką pogodę. No i właśnie, czy to o tą pogodę chodzi? Już kilka razy tutaj na tym kanale wspominałam o tym, że to, jak się czujemy, nie zależy od tego, co się dzieje, nie zależy od sytuacji, ale tego, co o tej sytuacji myślimy. Nad pogodą pracować się nie da. Nie mamy takiej możliwości, żeby tę pogodę zmienić, musimy ją zaakceptować, chociaż słyszałam, że już są pewne rozganiacze chmur, więc jakiś wpływ na tą pogodę mamy. Ale większy wpływ mamy na to, co o tej pogodzie myślimy. Czy myślimy o tym, że kiedy jest deszcz, no to trzeba być smutnym. Czy myślimy o tym, że kiedy pada, nie można wyjść, nie można zrealizować swoich planów na zewnątrz? Czy myślimy o tym, że ta pogoda jest usprawiedliwieniem dla naszego nastroju? Wtedy tak, wtedy faktycznie ta pogoda staje się takim tematem zastępczym i ta pogoda staje się takim naszym, taką naszą wymówką, takim plasterkiem, który pozwala nam czuć się nie do końca dobrze, ale nie pozwala nam zaleczyć rany i odnaleźć tego źródła problemu, tego źródła złego samopoczucia, którym jest nasze myślenie. Więc jeżeli myślisz, że to przez pogodę czujesz się nieco gorzej, że to przez pogodę nie potrafisz zmotywować się do różnych ważnych dla ciebie czynności, jeżeli myślisz, że to pogoda powoduje nastrój depresyjny, to jesteś w błędzie. Bo to nie pogoda, a twoje myślenie sprawia, że czujesz się źle. I nad tym myśleniem warto pracować. Warto pracować z psychologiem, z terapeutą, może z najbliższą osobą, albo z samym sobą. Zastanów się, co ci daje myślenie o tym, że to właśnie pogoda, której nie możesz zmienić, ci przeszkadza w twoim własnym życiu, funkcjonowaniu, czuciu się dobrze. Dziękuję Wam za obejrzenie dzisiejszego filmiku. Zapraszam do obejrzenia innych filmów na tym kanale oraz do śledzenia mnie na mojej stronie na Facebooku Twój psycholog Aleksandra Wróbel-Murshid. Wszystkiego dobrego i dużo uśmiechu w ten ponury jesienny czas.